Moi kochani, co roku staram się pójść gdzieś na ekstremalną drogę krzyżową. Tym razem wybrałem Półwysep Helski, który, jak widać o tej porze roku, jest prawdziwą pustelnią, pustkowiem absolutnym. Dobry czas, żeby patrząc na ten bezkres morza oderwać się od codzienności i zatęsknić za głębią i pomyśleć o tym, co jest poza horyzontem. Jeszcze mi zostało trochę drogi, ale mam nadzieję, że do niedzieli dojdę i dlatego chciałbym wszystkich, zwłaszcza młodych, zaprosić do katedry. Kiedyś w Niedzielę Palmową obchodziliśmy Światowe Dni Młodzieży. Teraz Ojciec Święty Franciszek przeniósł je na uroczystość Chrystusa Króla, ale każda okazja dobra, żeby się spotkać i pomodlić, zwłaszcza taka okazja, jaką jest Niedziela Palmowa, początek Wielkiego Tygodnia. Tak więc zapraszam w niedzielę o godzinie 14. A teraz muszę iść. Aha, jeszcze jedno. Gdyby komuś się pojawiła w sercu myśl, żeby odprawić ekstremalną drogę krzyżową, to macie jeszcze 2 tygodnie. Proszę się nie ociągać. Do zobaczenia.